Dobry wieczór. Witam na moim kanale i zapraszam Was na rozkład, co możesz zrobić, co możesz zmienić w swoim związku, aby było lepiej. Ten rozkład jest dedykowany dla Was ze względu na zbliżające się walentynki. Każdy z nas, zamiast ofiarować materialne prezenty, możemy po prostu zaoferować komuś po prostu swoje dobro, swoje dobre chęci i coś o wiele bardziej głębszego, czyli być może jakąś zmianę, która wyjdzie Wam na lepiej. Bliźnięta, co możesz zmienić w swoim związku, by było lepiej? Bliźnięta. To jest rozkład na najbliższe tygodnie, powiedzmy do trzech miesięcy. Bliźnięta, co możesz zmienić w swoim związku? Bliźnięta. Twoje prawdziwe myśli i uczucia. Rada. Przyszłość. Wow, drogie bliźnięta. No, powiem Wam, że Wy tak naprawdę czujecie się szczęśliwi. Macie ogromną taką wewnętrzną radość. Chcecie czerpać z tej radości. Chcecie e, rozkoszować się tym, co macie. Jest Was olbrzymia porcja optymizmu w tym momencie. Widać, że ten związek, w którym jesteście, napawa Was ogromną radością. I bardzo dobrze, że, że pojawiła się w Waszym rozkładzie karta Słońca, bo ona oświetla Wasz związek. Co możesz zrobić, by było lepiej? To wydaje mi się, że Wy potrzebujecie wspólnego celu. I aby to zrobić, powinniście coś sobie zaplanować, coś wspólnego, co możecie zrobić razem. I Wy tego potrzebujecie. Potrzebujecie tego razem z partnerem, bo Wy czujecie się szczęśliwi w związku, ale czasami może was, co może Was blokować, to jest, wydaje mi się, tak, takie, taki brak ruchu, brak działania, być może pomysłu. I dlatego waszą radą jest, żebyście mogli podjąć jakieś działania, żebyście fruwali na jakichś wyżynach rozmów, konwersacji, wspólnego takiego, takiego działania, abyście mieli o czym rozmawiać, żebyście mogli po prostu być może wyruszyć w jakąś podróż. To potrzebujecie planu. Musicie zrobić sobie jakiś wspólny plan. Dzięki temu y, wasz związek może stać się troszeczkę głębszy, jeżeli będziecie planować, jeżeli będziecie wprowadzać w czyn jakieś e, działania, bo mm, tak naprawdę mm, co jest dla was istotne, to jest takie, tak, taki rozwój intelektu. Wy potrzebujecie e, z partnerem i co możecie dać od siebie takiemu partnerowi, to są właśnie taki rozwój intelektualny. Ja czuję, że może to być, to może być jakieś wspólne właśnie, wspólne działanie, wspólne podjęcie jakiegoś pomysłu. Bo wy potrzebujecie tej intelektualnej, takiego intelektualnego rozwoju, jakiegoś działania, żeby też partner mógł się czuć szczęśliwy. Co możesz zrobić, żeby, żeby było lepiej? To po prostu zaplanuj jakieś kreatywne działania albo wprowadź właśnie do życia jakieś kreatywne działania. Ty, bli-, drogie bliźnięta, wy nie powinniście mieć z tym absolutnie żadnego problemu. Dlatego, że wy jesteście kreatywne, wy lubicie długie rozmowy, lubicie działać niekonwencjonalnie, lubicie trochę łapać wiele srok za ogon. Także wam tutaj naprawdę nie, pomysłów nie powinno brakować, dlatego wprowadzajcie w życie jakieś nowe działania, pomysły, żeby to było, żeby to było jakąś przygodą, a dzięki temu z partnerem będziecie w stanie uzyskać większą więź na mentalnym takim poziomie, bo wasze związki też opierają się właśnie na takim połączeniu waszych myśli, waszych słów, waszych te rozmowy, to dla was to jest po prostu olbrzymi bodziec i, i wy tego potrzebujecie i partner tego potrzebuje. Wasz partner będzie potrzebował właśnie takiej stymulacji, tej waszej kreatywności w zrobieniu czegoś, osiągnięciu czegoś. To musi wynikać z, z, waszej, z, z waszego działania. I wydaje mi się, że tutaj jako as buław to działanie jest potrzebne od razu.
Nie czekajcie, nie zwlekajcie. Jeżeli chcecie, aby wasz związek układał się lepiej, to wprowadźcie działanie. Nie czekajcie i zdecydowanie jakiś marazm, wycofanie, brak optymizmu może popsuć. Jeżeli chcecie coś zmienić w swoim związku, to postawcie na optymizm, taką duszę, która potrafi wprowadzić fantastyczną atmosferę. Wprowadźcie jakiś kreatywny element do swojego życia, a dzięki temu uzyskacie zupełnie nową przestrzeń do rozmów, do działania. Mogą się narodzić jakieś nowe pomysły dzięki temu. Właśnie dzięki temu waszemu kreatywnemu działaniu. Bardzo powiem Wam, bardzo, bardzo ciekawy rozkład dla Was, bliźnięta. Bardzo spójny z Waszym znakiem zodiaku, znakiem powietrznym, żywiołu powietrza. Jest Wam potrzebna. To Wam i partnerowi ten właśnie ten, ten intelektualny rozwój, ale on musi wynikać od Was. On, te, to, ten impuls do zrobienia czegoś musi od Was wyjść. No i przede wszystkim optymizm. Nawet jeżeli jesteście w niekomfortowych warunkach, nawet jeżeli czujecie, że, że czasami ta energia z Was opada, to ten optymizm Wasz jest w tym związku bardzo potrzebny. A przesłanie anielskie? Co możesz zmienić w swoim związku, bliźnięta? Ta karta y, również potwierdza nasz rozkład. Dlatego, że ona mówi o tym, żebyście podjęli, żebyście podejmowali własne decyzje, bo one sprawią, że zbliżacie się do realizacji w, takiego waszego przeznaczenia, tej waszej drogi życiowej. I musicie się zastanawiać, co was zbliża do lepszego związku, co sprawia, że ten związek się może rozwijać i wy, drogie bliźnięta, wy, wy wiecie, czego chcecie. Wy wiecie, że w waszym związku potrzebny jest impuls intelektualny, że ten wasz optymizm musi istnieć, ta wasza energia musi istnieć. I zastanówcie się, co nie działa na wasz związek, co robiliście do tej pory, co sprawiało przykrość partnerowi, albo co sprawiało, że coś nie zadziałało i, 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 i wasze drogi się spięły. Wy wiecie, co macie zrobić. I po prostu zastanówcie się, co działa pozytywnie na wasz związek, a co nie. I unikajcie po prostu tych rzeczy, które, które nie działają. Mm. Tak, no pięknie. Drogie bliźnięta, to by było na tyle. Mm, serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Życzę Wam spełnienia w miłości um, i osiągnięcia tej harmonii, bo macie ją w sobie. E, oczywiście, jeżeli macie pytania, to napiszcie do mnie, a tymczasem ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach.